Cześć, witam z tej strony Sypek, a dziś to jest mój drugi odcinek z One Armed Cook. Dziś jest ze mną mój brat.
Możecie mnie nazywać Matematyk 27.
Dziś jest odcinek z lodziarnią, bo stwierdziłem, że jestem zbyt głupi na mapę z hot dogami. Jakby no nie umiem robić hot dogów. Teraz umiem, no ale jestem zbyt głupi po prostu na tą mapę i nie potrafię jej zrobić. No i ta lodziarnia jest nawet przyjemna. Tylko będzie jeszcze drugi odcinek, bo obiecałem wam w piątek, więc muszę jeszcze nagrać dziś drugi odcinek i będzie też z tym kolegą, bo mówiłem, że będzie z kolegą, a nagrałem z bratem. Więc no, jeszcze będzie z tym kolegą, co wam mówiłem. I no, myślę, że coś takiego będzie. <clears throat> Ogólnie, Boże, nie potrafię się wysłowić. Będą jeszcze więcej odcinków z tego, powrócimy jeszcze do Red Dead Redemption, ale na razie będą z tego odcinki. No ta gra jest nawet przyjemna i nie trzeba jej za bardzo... Nie jest taka czasochłonna jak Red Dead. Więc no. I ogólnie to jest...
To ja daję tu po prawo, ty dajesz po lewo.
Nagrywamy sobie tutaj właśnie One Armed Cook. Polecam wam zresztą tą grę. Jest za darmo i waży mniej niż gigabajt, więc co to za problem pobrać to po prostu na komputer. <clears throat>
Muszę zamówić rożki, bo nie ma.
No to ja.
To dobra.
Zamawiamy sobie, słuchajcie, 30 porcji. I ogólnie też od tamtego odcinka planuję dodać wam muzyczki i takie właśnie efekty dźwiękowe. Jak oglądaliście poprzedni film, to wiecie. Zresztą w filmie z Red Deada też tam były może z dwa i ta miniaturka wrzucona. Ale ogólnie więcej było w poprzednim odcinku z One Armed Cook, kiedy jeszcze uczyłem się w to grać. Więc no, i tam macie więcej tych efektów i po prostu musicie oglądać do końca. I no. No a właśnie, jeszcze jak o tym mówimy, wyświetleń jest mniej, ale przynajmniej wiem, że pewnie oglądacie do końca, więc za to wam bardzo dziękuję. I myślę, że możecie tak robić nadal. Dajemy mu loda. Uwaga, czy mu smakowało. Bardzo mu smakowało, dziękuję.
Czekaj, ile mamy jeszcze czasu?
Blueberry and coffee. Mamy 700 sekund.
Jak na razie ono dobrze myślę.
Nie mógł czekać, aż to zje. No. Ciekawie, ciekawie. Coffee and vanilla. No co to za problem dać? W sumie zauważyłem, że to jest obojętnie. Czy da się najpierw wanilę, czy da się najpierw coffee. To jest...
Oni, oni w ogóle mi się zdaje, że w ogóle oni dawałem jakby, oni dawają ten kawowe najczęściej, nie?
Aha, no super ogólnie zrobiłem.
Gdzieś, nie wiem, na przykład jest.
No mi co chwilę dają coffee and vanilla.
No właśnie, no coffee and, albo w ogóle jakby tego. Co to jest?
W ogóle też był taki...
Czemu? Czemu tu, co tu robił strawberry?
Też był ostatnio taki misklik, słuchajcie, że...
Nie wywalaj tego tam.
Też był, słuchajcie, wczoraj taki misklik, że jakby wrzuciłem filmik bez montażu. Musiałem go wrzucać od nowa, więc dlatego z tej okazji będziecie mieć dwa filmy. Podobają mi się podoba ta gra, przyjemna jest. Tylko nie wiem, kiedy on podejdzie, przydałoby się, aby podszedł. Ale dobra, w tym czasie mogę sobie rozpakować moje towary, a nie.
O nie. Jest tylko jedna łyżka.
Będę tutaj czekał. Jak są dwie?
Trzeba.
Są dwie przecież.
Czekaj, zamrażarka. Nie ma nic.
No są dwie.
Ale zamrażarka.
Przestań się ze mną kłócić, no są dwie. Widzisz, że tu ty teraz zabrałeś tą drugą, no co? Blueberry and vanilla. Robimy. Blueberry. Blueberry. O no dobrze, żeby z tymi lodami. Ja ogólnie też chcę zrobić dzisiaj mały bajzel w tej kuchni, tak przynajmniej planuję, a zobaczycie jeszcze co.
Aha, da się zdejmować te gałki. A ja wywalałem po prostu łyżki.
Gdzie to jest, słuchajcie, a co jakby nam się nagle zamroziła? Czemu tu nie ma żadnej gaśnicy? No. O, gościu chce z samą czekoladą, no to ciekawe. Bardzo duże zamówienie teraz ogólnie przyjmuję. Jak się to usuwa?
Ten. Prawym od myszki.
A, dobra. Lody są za łatwe. Jak my to przejdziemy, to musimy coś innego. Czy to za proste jest?
No to akurat.
Nie, no to co? No idziemy na coś innego.
No dobra.
Okej, słuchajcie, wzięliśmy menu z Mexican Food, bo to lodziarnia była za prosta po prostu. No to bez sensu oglądać taki film, który jest za łatwy, no. Powiedzmy sobie szczerze. Komu z was by się chciało, jak tylko gadam i robię lody, no. Uuu. Nachos plate. Tu już są, słuchajcie, ciekawsze dania.
Mexi Chicken Bowl.
Tu musimy coś je smażyć?
To ja Mexi Chicken Bowl zrobię. Nachosy? Trzeba smażyć.
Kiedy?
Słuchajcie, i teraz tak, nachos plate, no to po prostu chyba na talerzu i nachosy.
Biorę tego czerwonego typa, dobra?
To nie jest to, co on chciał.
Ty bierz tego białego.
Czyli to coś źle zrobiłem, bo nie dodałem czegoś zielonego. Nie wiem, co to jest.
Trzeba na to patrzeć. Patrz, tu jest tak...
O Jezu, bo tu...
Widzisz? Tu jest takie bardziej podpieczone, tu jest takie inne.
Boże święty, co tu się stało normalnie?
To czekaj, podpieczone będzie gdzieś trzeba dać. O Jezus. Dobra, zamówię na te tortilla chipsy, bo jest ich za mało.
Aha, bo on... Ej, ta mapa jest mega fajna.
Zamówię tortilla chips.
Patrzcie, bo on tam chciał takie pokrojone, tak. Dobra, czaję. Tylko teraz on tam chciał w środku nachosy, czy co? Chicken taco, czyli on chce tego chickena.
Ty wiesz szybko, że... A ty wiesz, że można szybko ten?
Chicken, dobra.
Szybko.
Słuchajcie, ta mapa jest lepsza, ale bardzo długo trwa. Ale polecam wam, bo tu jest więcej rzeczy.
I będzie trudno na pewno raczej.
No i zobaczymy, czy to jest to, co on chciał.
Jest! Proszę, gościu, popchnij. Popchnij to.
To nie jest to, co on chciał.
No i zmarnowaliśmy to.
Maxi B Beef Ball, no.
Beef bowl. No i znowu nam chipsy zabrał. Dobra, jakby co mam towary. Idę zobaczyć, co on... Dobra, spytam się.
Dobra, wiecie co? Ta mapa jest dla nas zdecydowanie za trudna. Wiecie co? Ta mapa była dla nas trochę za trudna, bo nie rozumieliśmy. I to jest druga fajna mapka.
My ogólnie już w nią graliśmy, ale ona jest tak naprawdę bardzo fajna. Polecam wam bardzo. Jakbyście już chcieli zagrać, to polecam wam tą.
Ona jest bardzo fajna, tylko że też trzeba ją ogarnąć. Tu od razu mówię, tu macie chickena, którego się tu smaży.
Tak, my na początku mieliśmy trochę trudno do ogarnięcia, gdzie tego chickena się smaży i w ogóle.
I on tu będzie się smażył. Tu jak macie bułki, ogólnie nóż to jest głupio postawiony, ale no tak już jest. Czekajcie, bo tu nam się może zaraz palić.
A to są dwa noże, bo nie pamiętam.
Nie wiem, chyba tak. Wkładacie sobie te dwa bułeczki tutaj i one będą się tu podgrzewać.
Dwie bułeczki.
Dwie bułeczki.
Dobra, kolejny gościu.
O, i tu już macie ugotowane, usmażone.
Jakby co, to ja znowu będę miał po prawej.
O, tu też.
Dobra. Nuggetsy trochę specjalne.
No i to jest ogólnie taka fajna. I polecam wam na tym stawiać, bo tamte tacki, te czerwone, one coś nie działały. Nawet nie wiem, po co one tak były, tak szczerze. I zobaczymy, czy mi się spodoba moje danie.
To pamiętaj, że ja będę miał po prawo, nie?
Nie mógł czekać, żeby to zjeść.
Dobra, smażę.
Ja nie mam klientów, więc sobie tutaj...
Masz już jednego. On chce chicken burgera tego.
No i ogólnie ta mapka jest taka przyjemna, bym powiedział.
Dobra. Chwila, sobie zaraz podgłośnię dźwięki, bo tu trzeba ogólnie mieć dźwięki. Czasami jak idziesz do klienta, żeby było słychać, jak na przykład się usmażyło.
Bo jest takie pikanie i w poprzednim odcinku ten było, że było spalone.
Jest takie piknięcie. Jeszcze raz, jakie to było?
Obsłużyliśmy kolejnego klienta.
Frytasy. Nie są frytasy, bo zapomniałem.
No to tam, w lodówce.
Tu? Nie ma.
To tam, tutaj. Okej, kolejny chicken burger. Ja mam same chicken burgery.
A ja mam właśnie zestaw chicken burgera.
To ja...
Mógłbyś mi pociąć bułę?
Dobra, ja sobie już przeniosę tutaj kilka tych chickenów, bo
To chwilę, to ja podgłośnię dźwięki, żeby było słychać.
to słuchajcie, to jest bez sensu, że ja mam same te.
O, słyszeliście to? Było takie pikanie, to właśnie ten. To wtedy się, to znaczy wtedy, że się ugotowało.
Nie, nie słyszę. Chyba że słyszeliście właśnie teraz takie.
No ale to akurat jest z bułkami.
Oni chcą same chicken burgery.
Nie, nie bierz mi tego jakby, dobra.
Tu możecie też tym brać, ale to jest takie trochę nieporęczne.
O nie, nie ma chickena. Dobra, muszę iść zamówić chickena.
No, ja nie mogę, no widzicie, jakie to jest. Ile zamówiliśmy? O, już jest. Słuchajcie, czy takiego burgera byście przyjęli?
Dobra, o.
Nie no, ja z chęcią, nie?
Ja nie wiem, bo ja bym chyba go właśnie tak sobie.
Ja z chęcią. O, dwa nuggetsy, w końcu co innego.
Dobra, jest, jest.
No i wkładacie sobie tutaj. Nawet nie musicie z tego tutaj wyciągać, z tego, tylko możecie od razu stąd. Nie wiem, jak on tam wkłada tą rękę, że się nie poparzy. Ale to w sumie nawet lepiej, bo ta gra by była jeszcze trudniejsza, a już z tą jedną ręką jest to trochę irytujące.
Szczególnie, że czas jeszcze jest, nie?
No i patrzcie, no nie mogę... O.
Też trzeba to liczyć, że jeszcze jest ten czas, a gdyby się miał parzyć, to naprawdę, to znalezienie tego wszystkiego to mogłoby za dużo zająć po prostu czasu i by się tego nie dało zrobić. O, jak na razie on jest dobrze, myślę.
Dobra, dajemy mu dwa nuggetsiki.
On w sumie dobrze.
Powiedział, że amazing. Bo ja wiem, zajęło mi to 2 minuty roboty, więc... Dwa nuggetsy chcę znowu. Takie zamówienia to ja mogę przyjmować.
Jezu, jakaś buła jedna mi się tu przyda. Ten gość już se pewnie poszedł.
No.
I tu będą ten, ja będę rozkładał tu te chickery, nie?
O, nie, to chyba on. Albo jakiś inny gość.
Zamówienie.
Co jest? Ile ty tego już tu wrzuciłeś?
Nie wiem.
Tych czystych.
Tu masz kolejne do umycia. Kto ma...
Aha, ja już dostałem tego achievementa, że 50 naczyń umyłem. Bo wcześniej 25. Dostałem, a teraz już
Ta gra jest, wam powiem jeszcze raz, jest przyjemna, polecam wam zainstalować. Jest jeszcze wersja One Armed Robber, ale ona, powiem wam, jest taka gorsza. Ona jest taka trochę słaba. Według mnie jest lepsza z gotowaniem. Trochę jest trudniejsza, ale jest lepsza.
tu.
Jest więcej według mnie zabawy niż przy Robber.
O nie, nuggetsy trzeba zamówić.
Grałem i w Robber i teraz gram w Cook, więc wiem jak to tam, żeby nie było, że mam tu clickbaity.
To może później zrobimy ten odcinek z Robber jeszcze.
No, może pomyślę.
Żeby widzowie sobie zobaczyli i żeby w komentarzach może porównali, co jest lepsze. Czy gotowanie, czy ten, czy Robber.
Chicken burger menu. Kolejny burgerek.
To jest chicken. Dobra.
No i pyk. No teraz możemy się zająć tu porządkami, których ja no nie za bardzo mam w pokoju.
Poczekaj chwilkę jeszcze, gość. No zakosiłeś mi tacę. Miałem sobie tu przygotować.
Zamówienie chicken burger. Dobrze.
O, ja też właśnie mam chicken burger. Aha, ten gość już sobie poszedł. Jezus.
Ty, bo się tam pali! Pali się!
A,
Nie!
biorę gaśnicę.
Do kranu! Ej, pamiętacie, że mieliśmy tutaj zrobić totalny bajzel? Nie, co ty robisz? To niech to się tu pali. Bo patrz, jest takie coś w tej grze, że możemy tu spalić kuchnię. Dawaj, robimy to teraz.
Dobra.
Palimy to. Wrzucamy tu po prostu tyle rzeczy, ile się da.
Musi to się spalić. Czekaj, żeby się rozprzestrzeniło. Co zda się to nagrywa?
Wiem. I słuchajcie, teraz palimy tą kuchnię. Po prostu wrzucamy tutaj wszystko.
Mi się to spali jeszcze.
Wszystko tutaj wrzucamy. Najlepiej do tych smażalni. Patrzcie, jak tu pięknie się gotuje. Potem damy takie <laughs> klientom. Patrzcie. Widzicie, to jest prawdziwa kuchnia.
Lepiej. No
Patrzcie, co tu się dzieje. Ja nie mogę, pali już nam się wszystko. Przecież tu już jest wszystko zawalone. Wrzucamy tu karton, niech tu się wszystko smaży. Ja nie mogę.
Jezus.
Dobra, słuchajcie, po prostu palimy to wszystko.
Dobra, rzucam coś, co się pali na podłogę. Dawaj! Patrz! Wszystko, co się pali. Dobra, kartony tu wpycham. Dobra.
Słuchajcie, nasza kuchnia się już tak pali, a tu klienci nadal czekają, ile mamy czasu. O Boże, 400 sekund, no to wiecie, no to my tu możemy bardzo dużo zdziałać.
O Jezus! To już normalnie. Dobra, rzucamy karton. Rzucamy w klientów, dawaj.
Ty, bo tu się zaczyna rozprzestrzeniać.
No, patrz, jak tu jest.
To smażymy wszystko.
Czekaj, dawaj to otworzymy. Tutaj. Dobra. Nie, zlew nie.
A bo to się I to ja dam takie coś klientowi. Ciekawe, czy mu zasmakuje. Jeszcze takie brudne, proszę.
Dobra. My tu.
Narzekał, że to nie jest to, co chciał. Nadal lubią nas klienci, no ale nam się kuchnia pali ogólnie, więc... Trochę słabo.
Nie, fajnie.
Dobra, idźcie sobie stąd.
Nie, nie idę.
Patrzcie, co tu się dzieje. Normalnie taki jubel tu jest, że ja nie mogę.
Czekaj, ja mam pomysł. Bo ja wcześniej to wrzuciłem, dlatego.
To wiecie co? Ogólnie spaliliśmy naszą kuchnię i tak to wyszło. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się odcineczek spodobał. Biorę się za nagrywanie drugiego filmu. Wpadajcie do... W sumie to wpadajcie do mnie. Zostawiajcie suby, lajki, komentarze. Widzimy się w następnych filmach. Cześć.